Dobry wieczór, kochane farmazonki. Witam Was serdecznie na nowym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Nie dolewaj oliwy do ognia. W obliczu wszystkich, kochani, wydarzeń, które teraz nas czekają, zachęcam wszystkich do tego, żeby nie dolewali oliwy do ognia, nie dopowiadali niczego, tylko byli neutralnymi świadkami i takim wsparciem energetycznym dla tego wszystkiego, co się odbywa. Nie dolewaj oliwy do ognia. Nie dodawaj swoich emocji, szczególnie złych, do tego, co się na świecie wydarza. To, co możesz zrobić dla świata, to pozostać neutralnym, pozostać w zrozumieniu, że wszystko, co się odbywa teraz, służy większemu dobru, temu, żeby ludzkość zrozumiała, że nie ma sensu występować z żadnego powodu przeciwko sobie, ponieważ wszyscy są jednością. Więc w tym duchu, prowadzony najwyższą świadomością, światłem i miłością, nie dolewaj oliwy do ognia. Obserwuj neutralnie, nie dodawaj emocji, nie dodawaj złej wibracji.
Otaczaj ziemię swoją miłością. Wizualizuj pokój na ziemi. Wizualizuj spokój. Wizualizuj miłość. Wizualizuj oczyszczenie ze wszystkiego, co już nie służy. Połącz się ze swoim sercem i z sercami wszystkich ludzi, wszystkich istot, które służą światłu i miłości. W celu wyższego pokoju, zrozumienia. I wzniesienia tej planety poza to, co już nie służy. Postaraj się w swoim najbliższym otoczeniu, w rodzinie, w społeczności emanować spokojem, brakiem chaosu i pewnością boskiego porządku we wszechświecie. Kocham Was. Buziaczki.